Dzisiaj będę chciał zamontować do tego WEBASTO taki oto zasilacz. To jest zasilacz do LEDów. Pozbędę się tym sposobem tego akumulatora stąd oraz prostownika, który podłączam, żeby to wszystko chodziło. Zamontuję sobie to gdzieś tutaj w tym miejscu. Do gniazdka będzie się wpinać i będzie sobie to wszystko, miejmy nadzieję, pracować. Stąd też przeniosę sobie ten sterownik tutaj, bo kiedyś tej montażownicy tutaj nie było, tak więc nie przeszkadzało mi to przy włączaniu, a teraz jak mam to wszystko tutaj w ten sposób, to jest tam czasem kłopotliwe podejść, klikać, tak to będzie wszystko fajnie tutaj, bez problemu w tym miejscu. No dobra, nie przedłużam, tylko biorę się za robotę. Trzeba będzie to wszystko tutaj odciąć, trochę tych kabli może skrócić. O, to mamy tutaj tą rureczkę, to stąd chyba mi na tyle pozwoli ten przewód, żebym sobie przeniósł to dalej. Tak, tutaj jest taka kosteczka. Jak ją się odpina. O, dobra, mamy tak. Jest takie dłuższe te przewody są. Tak do samochodu, żeby sobie gdzieś tam do kabiny wpuścić. To akurat wystarczy. To jakoś się wypina. O, jest sterowniczek. O, damy go tutaj na samym brzegu. Trochę bit nie taki. Nie wiem, czy on z tej strony by pasował. O, może trochę nawet lepiej. No dobra, może być tak. O, i tutaj będzie fajnie sobie puszczony. Cyk, tutaj się da i te półpaski. Gdzieś takie malutkie miałem. O, tymi.
A, bo to jest przecięta opaska. Trzeba jeszcze jedną przewlec. W ten sposób, o. Dobra, może być tak. No i dobra, teraz te od zasilania. Ten to przedłużałem tutaj, żeby był w dół, masowy, a czerwony plusowy taki był. To ten czarny będę sobie mógł uciąć. No a tego czerwonego to nie ruszam, bo ma bezpiecznik. To się go tutaj zwinie. Dobra, utniemy tu. To na bok. Tutaj co mamy? Oczko. Jakieś to oczko też odetnę. Myślę, że da radę ten zasilacz. Tam jest chyba 40 amper. Niby podaje tyle prądu. Myślę, że powinien obsłużyć to urządzenie. Dobra, to by trzeba jakoś przykręcić do płyty. Jakimś śrubokrętem to się jakoś tutaj odpina w ten sposób. Dobra, tu będziemy mieli plus i minus do tych środkowych. Sobie to ładnie podłączę. No, ciut nie taki śrubokręt. Może tym. No, ten lepszy. Tutaj mamy uziemienie, fazę i neutral.
Twarde, zmarznięte te kable. Zimno jest, chyba 5 stopni. Mam na termometrze. Tak, 5 stopni. Zaraz jak to podłączę, to zobaczymy, o ile temperaturę podniesie, tak powiedzmy, w ciągu godziny. Nie wiem, czy na full nastawię, a może na full. Zobaczymy, na pełną moc. Tutaj mam powierzchnię 40 metrów kwadratowych. Nie wiem, ile jest tu, jaka jest wysokość. Zaraz zmierzę tak mniej więcej tu przy ścianie. Ile jest wysokości. No, zaraz mi się przewróci ta miarka. Wysokości jest 2,75. No i wiadomo, no sufit jest ocieplony, ściany ocieplone, tylko wylewka nie jest zrobiona na styropianie, tylko po prostu na gołej ziemi. Tak więc trochę od tego betonu jednak ciągnie po nogach. Fajne są te ostrzałki do kabli, do ściągania izolacji. Na AliExpress chyba niecałe 40 zł. Jak na razie fajnie się sprawują. Dobra, najpierw tak. Uziemienie. Tylko jeszcze będę musiał sprawdzić, gdzie mam, w którym miejscu jest faza w gniazdku. Tak, mam. Tak, jest z uziemieniem gniazdko, to potem w drugą stronę się raczej nie pomylę, jak będę podłączał. Zawsze będzie w jedną stronę pasować. Dobra, mam już śrubokręt z kontrolką. Zobaczymy sobie teraz. Może zrobię to inaczej. Kamerę przepnę sobie tutaj, a podepnę tutaj wtyczkę. Będę musiał tutaj potrójne gniazdko zrobić. Troszeczkę jest takie problematyczne to włączanie. Dobra, gdzie my mamy? O, akurat fajnie. Fazę mamy na fazie. Fajnie trafiło. Tak więc nic się nie powinno dziać. Skręcam to z powrotem. L, L, faza.
I neutral. Dobra, super. I teraz tak, te wkręciki, chyba wkrętarką tutaj podejdę, żeby przykręcić. Dobra. No i gdzie? Gdzieś tutaj. W ten sposób ja bym to widział. Tutaj akurat sobie przyłapę te kable, wygubię. Trzyma. O nie, dalej nie wkręcę. Będę musiał śrubokrętem na dole złapę, żeby nie zjechało. A taki zasilacz nie jest drogi, 35 zł. Ja już go miałem dawno kupić, no i tak się zbierałem, aż w końcu kupiłem. Dobra, teraz gdzieś tam mi upadł ten wkręcik jeden. Znajdę go teraz. Chyba tutaj do złomu mi wleciał. Dobra, wezmę sobie jeszcze jednego, przyniosę. Ten będzie lepszy, o. Tylko tak, żeby mi się tutaj żadne zwarcie nie zrobiło. Nie wiem, jak to jest tam skonstruowane. Zaraz tego wyjmę jeszcze. O, dobra, teraz dokręcę tutaj i tu. Tak, żeby nie dotykał wkręt obudowy i płytki.
Teraz te Webasta są fajne, bo mają już w środku w sobie taki zasilacz zamontowany. Wtedy jak kupowałem to WEBASTO, to jeszcze takich nie było bajerów do kupienia. Większość ludzi, co to kupuje, to właśnie do ogrzewania garażu. No też kupują też do kamperów, do samochodów, ale głównie to garaże się tym ogrzewa. Dobra, tutaj nam się trzyma. Teraz tak, minus mamy po tej stronie tutaj, po prawej. A zegnę to w pół. Mam dosyć sztywne drociki. Nie wiem, czy teraz tak wejdzie. Nie, jednak musi być w pojedynkę. Dobra, minusik jest. No i teraz plus. Plus z tej strony. Są ogólnie dwa wyjścia tutaj. Ale my z jednego będziemy korzystać. Ewentualnie można by sobie było drugie WEBASTO podpiąć pod ten zasilacz gdzieś w drugim pomieszczeniu albo w drugim końcu garażu, jakby brakowało. Dobra, możemy podłączać i testować, czy to w ogóle zadziała. Świeci się na zielono. No i fajnie, mamy. Sprawdzimy sobie 12,9. Dobra, odpalamy. Tu się wiatraczek świeci, kręci. Będziemy obserwować, jakie jest napięcie. Cały czas fajnie trzyma, bo z akumulatora no to szybko spadało, nawet do 8 V potrafiło spaść. Zobaczymy jak tutaj.
Cały czas fajnie trzyma. No, poszło paliwo. To dodatkowe obciążenie. Dobra, jest zapłon. No ale tak ciut poniżej 12 spada. Tam 11,9 najmniej, 11,7 wskoczyło. Jest akceptowalnie. No i wreszcie będę mógł wynieść ten akumulator stąd. Nie będzie tutaj miejsca zajmował. To sobie ładnie wszystko poupinam. Ok, niech sobie to chodzi. Niech się ładnie rozkręci. Widzimy się za chwilę. No i dobra, śmiga sobie fajnie WEBASTO już na pełnych obrotach. 6 minut od uruchomienia. Ja sobie tutaj wygubiam te przewody, żeby tutaj nie przeszkadzały. Tak sobie to zwinę. No i kiedyś trzeba się będzie zająć, żeby wyprowadzić na zewnątrz to. Z tego jest spory hałas, bo to zasysa powietrze i słychać z tej komory spalania właśnie z tej rureczki. Dobra, to sobie jakoś jeszcze tutaj postaram się złapać. Teraz może obetnę najpierw te, gdzie ja mam te ucinaczki. Okej. To jest ucięte.
Żeby mi się tutaj nie merdał ten kabel. Dam go jakoś tak. No, gdzie uciekasz? Sztywne te opaski bardzo. Sztywne, ale takie porządne. O, a to dam w taki sposób. Tutaj wszystko razem. Do kupy. Okej. A jeszcze tutaj złapę jedną, żeby ładniej wyglądało. Dobra, to się trzyma. A to dam tak jak było. Znowu gdzieś o, tutaj położyłem. Okej, to będziemy mieli tu. Dobra, to się wszystko trzyma. I fajnie dmucha już. Ciepełko. Nie wiem, ile nawet jest na wylocie stopni, nie chce mi się po pirometr iść. No ale jest ciepłe. Fajnie. Dobra, zobaczymy, ile to w godzinę zagrzeje na pełnych obrotach. Ruszamy z temperatury, no 5 było, tutaj już 6 doleciało, tyle że tutaj akurat dmucha w tą stronę leci sobie. Tak akurat w połowie garażu, ale dmucha tak powiedzmy, że w dół, żeby to się tak fajnie rozchodziło w tym miejscu. Dobra, ja sobie to posprzątam tutaj i widzimy się za godzinkę. Dla was to będzie chwila. Minęła troszkę ponad godzina, godzina 16. Ja za ten czas sobie posprzątałem w samochodzie, a temperatura w garażu wzrosła o 5 stopni. Było 5, jest 10, może nawet trochę ponad 10, ale powiedzmy 5 stopni sobie wzrosła temperatura, tak więc wynik zadowalający. Ja wam jeszcze pokażę dokładnie pudełko, co to za zasilacz. Jest to taki zasilacz o mocy 500 W przy 12 V, 40 amperów mocy. Myślę, że wystarczająco. Jak na takie potrzeby. EcoLight.
Fajnie, super, ja jestem zadowolony. Zobaczymy, jak długo takie coś wytrzyma, ale opinie są super na takich forach o tych właśnie fińskich webastach, tak więc wydaje mi się, że będzie ok. Tak więc co, ja z wami się żegnam. Na dzisiaj to by było wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć.